Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Dzisiaj pobawimy się trochę klasami i obiektami. Dzisiaj opowiem kolejny raz, bo już rozmawialiśmy o klasach, o obiektach, ale w ramach przypomnienia i w ramach jakby spojrzenia na to troszeczkę z innej perspektywy, opowiemy o tym jeszcze raz, czyli klasa to jest coś, co zapisujemy w ten sposób, czyli piszemy słowo kluczowe class, a następnie dodajemy nazwę klasy. I teraz może, żeby nie pisać tak abstrakcyjnie, napiszemy to na przykład nazwa cat, czyli klasa. Jest to taka klasa, która w tej chwili reprezentuje kota, ale możemy też napisać class animal, czyli będzie to bardziej generalna klasa, jakaś klasa, która reprezentuje i kota, i psa, po prostu każde zwierzę. Albo na przykład zrobimy class thing, czyli coś. Czyli jest to taka klasa, która reprezentuje każdy przedmiot. I w tej chwili widzimy, że mamy trzy klasy, czyli możemy sobie tworzyć klasy i nadawać im różne nazwy. A teraz co to znaczy, że mamy klasę? Klasa jest jak forma. To znaczy, że jeśli mamy klasę, to od tej pory możemy z tej klasy stworzyć obiekty i używać ich. No to stwórzmy taki obiekt, czyli na przykład stwórzmy sobie i w ten sposób to robimy, że mamy klasę cat i tu robimy tak, tworzymy sobie zmienną cat i przypisujemy do niej nowy obiekt utworzony z klasy cat i robimy to za pomocą takiego słówka new cat. I w tym momencie mamy po prostu stworzony nowy obiekt. I teraz możemy sobie zrobić drugiego kota, też z tej klasy cat. I teraz sobie możemy zrobić trzeciego kota z klasy cat, czyli możemy sobie tworzyć dowolną liczbę obiektów. Każdy z tych obiektów będzie obiektem tej właśnie klasy, czyli to jest jakby forma, z której tworzymy obiekt, a potem za pomocą właśnie słówka new tworzymy sobie konkretny obiekt już z tej właśnie klasy. Jeśli marzysz o pracy, która jest ciekawa, dobrze płatna i daje satysfakcję, to w naszej szkole programowania znajdziesz kursy, które mogą odmienić Twoją przyszłość. Wyobraź sobie, że tylko jedna godzina tygodniowo przez 3 miesiące. Tyle właśnie wystarczy, aby ukończyć nasz podstawowy kurs programowania. Jedna godzina takiego kursu to tylko około 50 zł, a da Ci to podstawy, daje Ci możliwość rozpoczęcia pracy w branży IT. Zachęcam Cię do zakupienia takiego kursu i uczestniczenia w nim. Informacje o bieżących kursach, zapisach znajdziesz na naszej stronie szkołaprogramowania.com w dziale kursy i szkolenia.
I teraz dodajmy w tej klasie coś, bo na razie ten kot jest pusty, nic w sobie nie ma. Czyli dodajmy na przykład w nim na przykład metodę makeSound, czyli taki kot może teraz wydawać dźwięk, że kot miauczy. No i teraz każdy z tych kotów, możemy sobie zrobić cat1, ma tutaj, tylko to musimy zrobić public, ponieważ metoda, która nie ma dopisanego słowa public, jest zamknięta wewnątrz klasy, nie widać jej na zewnątrz. I mamy make sound. I teraz możemy zobaczyć, czy nasz pierwszy kot wyda dźwięk. I widzimy, miał, jakby nasz kot wydał dźwięk. Tak każda klasa może mieć w sobie jakąś zmienną. Na przykład możemy zrobić int size i w kilogramach trzymać na przykład, ile ma kilogramów ten kot. Powiedzmy, że ma 4 kilogramy. Jest młodym kotem, niezbyt grubym, czyli taki roczny, dwuletni kot ma 4 kilogramy. No i teraz znowu, jeśli nie dopiszemy, że to jest public, jeśli nie dopiszemy tego public, to nie mielibyśmy dostępu. I teraz możemy sobie zrobić równa się cat1 size. Czyli możemy w ten sposób bardzo łatwo dostać się do tego size, ale powiedzmy, że stwórzmy sobie jeszcze właściwość, która będzie nam podawała rozmiar kota. Czyli mamy size get i get zwraca nam. W tej chwili napisaliśmy sobie właściwość size i widzimy, że size 2 równa się cat1 i możemy teraz właściwości wziąć. I teraz, jak już mówimy o właściwościach, wspomnimy sobie, dlaczego możemy tworzyć jakieś pole w klasie size, czyli jakąś zmienną, która jest, i dlaczego możemy tworzyć taką bardziej zaawansowaną strukturę, która się nazywa właściwością, czyli ona ma w sobie metody get i set, czyli jedna metoda służy do ustawiania tej wartości, a druga do odczytywania. No ponieważ one działają tak samo, kompletnie tak samo, teraz możemy do tej size wstawić jakąś wartość albo odczytać wartość po prostu poprzez znak równa się, a tutaj po prostu za każdym razem robimy tak, jakby to była zwykła zmienna, ale kiedy czytamy coś z tej zmiennej, z tej właśnie właściwości size, to jest wykonywana metoda get, a kiedy coś zapisujemy, jest wykonywana metoda set. No i w zasadzie powinniśmy zawsze robić tak, że Ta powinna być ukryta, nie powinna do niej być dostępu z zewnątrz. O, w ten sposób ona powinna być schowana wewnątrz klasy, a my zawsze powinniśmy sobie sięgać poprzez właściwość, czyli sięgamy sobie poprzez właściwość. Mamy właściwość, która jakby wystawia na zewnątrz nam tą zmienną, ale opakowuje ją właśnie tutaj takimi dwiema metodami. I do czego nam to służy? Po pierwsze do tego, że jeśli próbujemy zapisać na przykład wartość, której nie akceptujemy, czyli na przykład kot nie może mieć na przykład więcej niż, nie wiem, 20 kg albo 30, no i możemy zrobić, że jeśli size jest większy niż 30, to możemy albo rzucić wyjątkiem, że to jest niemożliwe, czyli kot jest za ciężki i w ten sposób możemy się zabezpieczyć przed takim czymś. I teraz spróbujmy właśnie wywołać ten wyjątek. Czyli ustawmy w tym miejscu, że cat one size równa się 43 kg. W momencie, kiedy próbujemy to wywołać, nic się nie dzieje. Ok, bo to musimy zrobić value, bo dopiero value to jest ta wartość, która przychodzi do funkcji set. Dobra, spróbujmy to zrobić. Ok, i mamy nieprzechwycone exception, wyjątek. To jest niemożliwe, czyli próbowaliśmy ustawić wartość zmiennej, czyli w ten sposób możemy sobie zabezpieczyć. No i głównie właśnie o to chodzi, że opakowanie zmiennej, którą z zewnątrz ustawiamy w klasy domyślnie w takie właśnie dwie metody, daje nam taką możliwość kontroli, że kiedy próbujemy ją odczytać, możemy coś wykonać i kiedy próbujemy ją zapisać, możemy coś wykonać. Także w gecie na przykład będzie to taka sytuacja, kiedy próbujemy coś sobie na przykład wyliczyć z kilku innych właściwości, czyli mamy na przykład kilka takich pól tutaj i próbujemy sobie, że ta wartość size będzie wyliczana z kilku pól, więc możemy tutaj sobie jakąś formułę napisać, czyli może to nie być prosta, prosta liczba, tylko może to na przykład być jakaś formuła wyliczana, jakieś równanie wyliczane z kilku zmiennych. Także myślę, że na razie wystarczy. Tak sobie zaczęliśmy rozmawiać o klasach, o tym, jak one działają. No, najważniejsze, żebyś zapamiętał sobie, że klasa to jest taka forma, z której będzie odlany obiekt, czyli ten obiekt będzie działał tak, to jest taka dokumentacja, jak ma ten obiekt działać, czyli od tej pory, jak stworzymy sobie klasę, możemy tworzyć obiekty, które zawsze działają w ten sam sposób, czyli mamy tak jakby taki zamknięty w jakiejś klasie kod, który chcemy reużywać, wielokrotnie używać i sobie go opakować wewnątrz tej klasy. To wszystko, dzięki. To wszystko w tym odcinku. Dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. To wszystko na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.